Cześć, witam was bardzo serdecznie znowu w FIFA dwadzieścia jeden. No i cóż mogę powiedzieć? No gramy dzisiaj bez muzyki, bez pralki, która była w tle. Nie pytajcie. I też bez yy, otwierania paczek na początku. Krzysiek, jak to? Bieda! <laughs> No trochę bieda faktycznie. Zresztą patrzcie na mój licznik końców, no... Trzeba grać. No dobra. Tak wygląda pierwszy przeciwnik. Powiem szczerze, chyba... No zdecydowanie będzie grał cztery dwa trzy jeden w grze. Martial na napadzie. Albo Rashford, chyba Rashfordem raczej. Martial na boku. Ech. Niby standardzik, ale... Standardzików trzeba się najbardziej bać. Jezu, od, od razu, no po prostu mistrzostwo świata, jeśli chodzi o... Dobra. Ty, nad, nad wyraz płynnie działa gra. Jestem aż w szoku. Ojej, no nie. O, Rashford na prawej. Czyli będzie chciał schodzić. Dobra. Jest róg. Jedna lepsza od drugiego. Ojej, oj. Ojej, oj. Chciałem powiedzieć, ciekawe czy umie Elastico, ale chyba nie. O Jezu, a ja nie umiem podawać. <laughs> Co tam Elastico, tak? Hmm. O, odbiła się od niego. No i... Ej. Już myślałem, że jego jakiś przejmie. Halo, faul? No. Brameczka! Aż słychać jak krzyczą, kurde.
Oj. Ej, no podanie! Co to było? Dobrze, Ederson. Jezu. Oj. Uuu, ale mnie tam zrobił. Chociaż szczerze mówiąc dziwnie, bo Ederson wyszedł bramki. Nie chciałem, żeby wychodził.
Goal for the visitors, number seventeen, Kevin De Bruyne.
Znaczy w ogóle nic nie klikałem w tamtą stronę. No ale dobra, no. Stało się, to się stało. No ja gram tragicznie w obronie. Ja w ogóle gram tragicznie, tak? No, dlaczego on odpuścił? Wytłumaczy mi ktoś to? <laughs> Dlaczego tam piłkarz przestał biec? Tak, po prostu. Stwierdził, a, okej. Mam inne zadania.
Goal for the visitors, number seventeen, Kevin De Bruyne.
Halo, faul? No widziałem tą delikatną lukę, szczególnie, że Fred jest lewonożny.
Number seventeen, Fred.
Yy, to można kopnąć, ale trochę na przypale. Yy, to było przed polem karnym.
Ajajaj. Halo? No nie no. Nie trafił. Na farcie. Hmm. Bez sensu ten strzał. Halo? No nie no. Ech. Atal! Ale wyjął. Ale fart. <laughs> Ojej. Szczerze to myślałem, że wyjdzie. No. Już tak od razu założyłem sobie, a wyjdzie. Dobra, Tavernier, bo tu się zmęczył. Uuu. Niedobrze. Oyarzabal. Potem będę Niedera. No co i... Ech. No i chyba trzeba zagrać. No nie, to bez sensu. Dobra. O. No będzie tak. Na farcie, na farcie. Zdecydowanie na farcie.
Ciekawe, jak na PlayStation pięć się by naciskało w tym momencie podanie, jak tak tragicznie podał. No musiałem, musiałem. Ech. Jezu, Tavernier, no. Hopie. Skupiamy się. No nie! Spalony? Nie ma spalonego! Wow! No Oyarzabal jednak. <laughs> Udało mi się strzelić tą bramkę, ale powiem szczerze, no, no dziwiłem się, że w ogóle Courtois obronił tą główkę, no. Znaczy fakt faktem leciała prosto w niego, no dobra, no. Chłopak jeszcze walczy. Dobra, halo, czwarta minuta leci. Halo, sędzia? No. <laughs> Ech, ci sędziowie. Ta bramka z wolnego nas uratowała i szczerze mówiąc dwa farfocle nas trochę uratowały, ale... Dobra, następne spotkanie. Skład już odrobinkę chyba lepszy. O, na pewno przemyślany. <laughs> Ale no cóż. Ten jest Frank Lampard w środku jeszcze. Moja piła. Halo, karny? Ja kiedyś dosta- podyktowali karnego przeciwko mnie tak, przez takie wejście. No. Halo! <laughs> Co się dzieje? W ogóle sędzia z nami jest? Czy sędzia ogarnia?
Dobra, jest brameczka. Nie wiem, czy sędzia ogarnia, bo ja to tam widziałem trochę spalonego, <laughs> ale co tam? Grałem bez sędziego. Mm. Moim zdaniem nie wyszła. <laughs> A, bo nie wyszła, tylko ja kiwnął w ogóle. Ojoj, brameczka. O, nie trafił! Boże, jaki Werner ma słabe wykończenie. Tragedia. Ale Ben jeden, ale Ben jeden ma lepszy. <laughs> Halo? Wyjechał mnie w ogóle, wyczyścił, skosił całkowicie. Ej. Za mało podkręcić, znaczy zbyt mało w prawo. Ben jeden ma dobre podkręcenie. Ej. Dobre podanie. Halo, halo? Jak nie trafił Rodrigo? No i bardzo dobrze, za to, że mnie chciałeś sfaulować. Niany! O Jezu! Kry... Człowiek kryje i nie może pokryć, no. No jak mnie kosi bezczelnie, no. Czy on nie miał żółtej kartki? Chyba nie miał, ale wtedy, wtedy mnie bardziej skosił w sumie. Nie wiem dlaczego w drugą stronę mi podkręciło, jak kręciłem... Ej.
Dobrze. Mhm. Chłopaki, widzę, że nie było jedzone chyba na śniadaniu, bo kopiecie kurde tak słabo, że to głowa. Znaczy fakt faktem mój syn trochę rzucał tym padem, ale maroczek, <laughs> więc nie mogę do niego, na niego być zły. Tak. A i... Noż w dupę, no. Dobra. Mhm. Ja tak powiedzieć dobra i stracić bramkę. Nie właśnie. Chyba trochę karny. <laughs> Teraz jest jedna bardzo ważna rzecz. Wykorzystać. Dobra, udało się. Ile razy ja przestrzeliłem w ten sposób karny? To jest tragedia, <laughs> ale udało się tym razem. Faulują mnie. Wywalone w ogóle. Morgan Sanson!
Alex Telles! Z prawej nóżki, więc nie było to takie pewne.
Goal for the visitors.
<laughs>
Number three.
Halo? Fred? Żyjesz? Quincy? Jezus Maria. Masakra! Co tam się działo? Mhm. No powiem ci, interesujące podanie. Mhm. No dobra, no. Mało dokładnie, ale no cóż. No nie! <laughs> No nie! To w ostatniej akcji. Nie. No w ostatniej, dosłownie.
Goal for the hosts. Number nine.
No jedziemy dalej, co mi wyszło? No i się mleko wylało. <laughs> Znaczy ten, ta obrona mnie trochę, że z prawej strony chyba trzeba będzie atakować. Też ten Walker pewnie będzie pomagał, więc Van der Sar jednak szybszy. No i dobra. Yy, nic nie będę mówił. <laughs> Tam w ogóle pomyłka obrony całkowita, ale jestem aż w szoku, że Ben Yedder tak to wykończył. Bo szesnasty metr, halo. Bo ja gram z nieprzeciętnym. No i dobra. No nie! Chyba samobój w ogóle. A nie, no dobra, zaliczyłem. No dobra.
Ale spokój. Mhm. Tu też spokój. Ach ty. Moja obrona w ogóle się nie rusza. W ogóle nic. Nic, totalnie jak jest y, kick-off glitche, to ani trochę nie drgnie nawet. Martial! Aj. Aj, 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 aj. Je... Co? To nie wpadło? Jezu, ale... Nie no, to co się tutaj wydarzyło, to jest po prostu jakaś... No to jest dramat, dramat. A ty, Martial, to w ogóle grasz, czy... W sumie to nie doczytałem za bardzo, która noga jest lepsza u Freda. Ale za takie rzeczy to powinno się karać normalnie. <laughs> Chłosta, nie wiem, cokolwiek. Moje. No następny. Następny.
Karny, no kurde. Ile razy można <laughs> tak wstrzymywać moje strzały, nie wiem, akcje. Heh. Moim zdaniem było w świetle, że tak powiem. To kopu. Dobra. Co się odwlecze, to nie uciecze. No naprawdę już za dużo tam było takich.
Goal for the host, number sixteen, Anthony Martial.
Nic nie było. No nie! Dobra. Ej! Dobrze! Pomijam, że jest pięć pięć w hokeju normalnie, kurde. Rzadziej takie wyniki padają niż w Fifie. No ale cóż. Jezu, taką bombę wyjął. Dobra, on wychodzi tym bramkarzem. To zrobimy coś takiego. <laughs> E, nie. No dobra, no tam był faul.
Kolejny remis, no. No cóż, co mogę wam powiedzieć, no. No dobra, ale zagraliśmy dzisiaj trzy meczyki. Mogłoby być więcej, ale no cóż, no. Coś widać, że nie idzie. Także trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Cześć!